Cześć, cześć, witam wszystkich. Na wstępie chciałbym bardzo przeprosić za opóźnienie z tym filmem. Było to spowodowane tym, że mój kotek Spajdiś bardzo źle się czuł. Miał problemy z chodzeniem, pojechałem z nim więc do weterynarza, gdzie dokładnie go zbadał i przepisał mu jakieś leki. Musiałem spędzać z nim dużo czasu, by kontrolować jego stan zdrowia i nie byłem w stanie w ogóle nawet myśleć o tym, aby robić jakiś odcinek. Na uspokojenie was mogę dodać, że Spajdiś już czuje się lepiej, ma apetyt i coraz lepiej chodzi. Co do odcinka, to został on wykonany przeze mnie, tak byście mieli cokolwiek do oglądania, ponieważ z ligi odcinki robi mi się najszybciej. Postaram się wrócić do rutyny, gdzie wstawiałem filmy co dwa trzy dni i mam nadzieję, że odcinek ten się wam spodoba w wykonaniu moim oraz Twixia. Może na początku nie było najlepiej, ale potem już poszło z górki. Dziękuję za wszystko i życzę miłego oglądania. Dzisiaj gramy sobie Leoną na supporcie, gramy sobie z Twixiem.
Jakby co, ja wstałem dziesięć minut temu.
<laughs> Tak, także witamy Twixia. No i takie mamy dzisiaj, z takimi runkami sobie gramy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No i oczywiście idę w reliktową tarczę, dwie potki, no i gram z Flashem i Ignite'em na tym bocie. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja tutaj jeszcze będę sobie trochę stał, e, w krzakach, żeby po prostu pilnować, czy ktoś tam nie idzie. No jak widzicie, taki też zestaw jakby idę, e, jeśli chodzi o itemy, to idę właśnie w słoneczną egidę, tak, liga po polsku.
Ja myślałem, że ty takie coś to będziesz dogrywał osobno.
Nie, nie, no po prostu tak sobie robię.
<laughs>
A mam mówić ci na Discordzie, bo nie chcę, żebyś po prostu jakby w słowo wchodził, czy coś.
Nie no, mo możesz, tylko chodzi o to, że ja myślałem, że najczęściej jak się robi coś takiego, to potem w montażu dodajesz audio. No, że jest, wiesz, gameplay i potem po prostu dodajesz nagrane później audio.
Nie, nie. Aha. Wiesz co, T C Swag tak robi, wiesz, Swag Seraph kojarzysz na pewno.
A, no dobra.
Tak, ja na razie nie idę, nie wbijam w nich. Ja póki nie mam trójki, to nie chcę się wbijać. Ewentualnie na dwójce sobie S kastuję, a nie W.
No ja po prostu dobijam.
Bo wiesz, Yuumi na razie jest słaba i mamy szansę po prostu ją zabić.
Ta Tristana to widzę, że ona też nie jest jakaś mądra mega.
Chociaż na razie nie wbijam się, bo i tak są pod ich towerem, a ona ma swoje W, więc...
Nie, nie wbijamy się do nich. Więc tutaj leciutko puszujemy.
Nie, nie, nie. Czekam.
No i tyle, po minionku nie chcę teraz.
Nie.
Trochę fryzik weźmie.
Zwarduję sobie tutaj.
A se tylko farm. O, dobra, łatwo. Podleci.
Ale że oni pierwszy trójkę wbili? Jak? Ma mają gorszą farmę w ogóle.
O kurna.
No, mamy flasha jakby co. Ja to tam.
Dobra, slowa.
Wziąłem pota. Co?
Językiem mnie nie wziął. Kurna, ja tak się się <laughs> O kurna, Lee Sin.
O, nie, nie. Nie, nie ma co, nie ma co. Ja na razie troluję z tego, co widzę. Co ten Kench tu robi? W sensie ile on tu będzie siedział?
Ładnie im expo, w sumie dobrze. Ten Lee Sin przez ten czas pewnie se sfarmi. Nie no, mają pewnie taktykę, że nas będzie tym tankiem trzymał od farmy. Kurna, zahaczyło.
Ja kanona ci wezmę jakby co. Mogę ci też to wziąć i kanona ci biorę.
Jezu, widać, że ja dopiero co wstałem. Nie widzę, <laughs> nie widzę tych minionów prawie, że w ogóle.
<laughs> Co? Jak?
A bo ja okul... Gdzie ja mam okulary?
Bez okularów jesteś?
Kurna!
Dobra, gotowy jesteś?
Nie, to biegnę z tym tam kęczem. Kurna, nie zdążyłem jej C C K założyć. Zostawcie mnie. Nie, ja ginę niestety. Chociaż?
Nie, nie gniesz, nie gniesz.
No tam sfleszowała i skillowała głupio.
Mhm. Niestety przegrywamy mecze.
Mogłem nie healować, ale trudno. Zresztą no, no ta Yuumi walona.
No.
Ona jest problemem, niestety.
I najpierw idziemy sobie w żarbami i pierwszy błąd, jaki popełniałem, to był to, że zawsze szedłem w to, bo to jest droższe i daje nam, wiecie, punktów pancerza, odporność na magię, przyspieszenie umiejętności.
Idę do tego. Ciekawe fighty są w tej gierce. A, a Katarina ma wywalone.
Tutaj mamy trzysta punktów zdrowia, które bardzo nam się przydadzą i przy okazji jeszcze chyba zdobywamy od razu punkty do słonecznej egidy, więc to jest bardzo ważne. Otrzymanie obrażeń sprawi, że zadajesz pobliskim wrogom dwanaście punktów plus jeden dodatkowych punktów magicznych co sekundę, zwiększanych o dwadzieścia pięć procent przeciwko stworom i o dwadzieścia pięć procent przeciwko potworom w dżungli przez trzy sekundy, kozak.
Myślę. Eee, co, a, ale mają wizję? Uhuhu, Yuumi.
I Sin chyba się nie chce nam bić niestety.
Nie chcę. No to jest takim klasykiem, co pinguje, że idzie Drake'a i robi blue side'a.
<laughs> A widziałeś, jak Yuumi zbejtowana? Easy. Muszę wbić Erkę, bo przed Erką chyba ich nie zabijamy.
Dobra, ja muszę mieć tylko Shieldbowa w tej grze. Wtedy jakimś cudem coś możemy zrobić.
No. Tak, tak.
Tylko że mnie będzie to, że ta Yuumi będzie healowała. Powalona.
Um.
No, dopóki się nie bijecie, to ja wbijam szóstkę i wtedy wygrywamy fighta.
Mhm, dokładnie.
Dobra, mam szóstkę. Idę, idę. Ale bijcie się też, halo.
Idę.
Dobra, jest Lee. A się głupio fokusujemy, ja pi- Fiora ma T P K chyba jeszcze.
Zużyłem Ignite'a niestety.
Kurna, ten zaczął. Ma smajta, ma smajta chociaż.
Hmm.
Nam to Tristana może wskoczyć. Więc mam nadzieję, że ten Lee trzyma na smajcie przycisk już.
O!
Dobra, głupio ona zrobiła.
Dobra. Let's go.
E, czy tam jest? A nie mają... A on jest przecież dżunglerem, no tak.
Oh shit.
Stawiasz to na YouTube.
Nice.
<laughs>
<laughs> A, bo triple zrobiłeś?
To leci na YouTube.
Nie nagrało się, nie nagrało się.
Kur.
<laughs> Nie, żartuję, nice twiksiu.
No potem będzie jak z tą gierką z Aurelionem.
Ja... Ale ja asyst w ogóle nie zdobyłem, to wiesz, trochę kiepsko.
<laughs> Ja już było tak smutne, jak ja oglądałem tą gierkę z Aurelionem. Każdemu dobrze idzie, ja nie wiem, lecę tym Aurelionem.
Uh...
<laughs> Nic nie robię.
A czym ja grałem wtedy, bo ja nie pamiętam.
Veigarem.
E, a, dobra, to, a, dobra, dobra, pomyliłem się z Apeliosem.
I wstawiłeś tą gierkę, bo ty z Pipkiem mieliście, ty z Pipkiem mieliście <laughs> pozytywne staty, ja tym Aurelionem zrolowałem, bo nie wiem, jak się tym gra.
<laughs> Hmm.
No tam śmieszę. Bez kitu Tomi to będzie oglądał. I co Tomi? To nie jest jednak useless A D carry.
<laughs> Pozdrawiamy Tomiego.
My się, bo my się z Tomi tak kłócimy teraz ciągle, że nie no, Samira jest useless, jak ktoś piknie Alistara i w ogóle.
Aha.
No bo taka prawda jest, jeżeli ktoś piknie Alistara, no to Samira jest useless. Ale ja cały czas mówię i co, jednak nie jest useless. Nieważne, że nie gramy na Alistara.
<laughs> Uważaj, uważaj, ty.
Look at the moves! Faker! What was that?
Wait, what? <laughs> Wait, what?
Dobra, <laughs> ja już widzę, jak to coś wstawić w montażu.
<laughs>
Widzowie, chcecie inta pod publikę, spoko.
Let's go! <laughs> Wiosna, cieplejszy wieje wiatr, wiosna, znów nam ubyło lat.
Taka wiosna. Wiesz, jak mi się chciało, chci-, chciałem po prostu, mi się chciało tak płakać, jak zobaczyłem plan na poniedziałek, jaki mam. Mi się chciało płakać.
Dobra, Twiksiu, teraz przy okazji, jak będzie okazja, to się wbijam. Jak mówię, że wchodzę, to wtedy od razu też wchodzisz, ok?
No, nie wiedziałem, że to kiedyś usłyszę. Zawsze ja to <laughs> mówiłem.
Dobra, wchodzę. A uciekł mi.
No niestety.
Kota.
<laughs> Szkoda. Ajajaj.
<laughs>
To Yumi ją zaraz pewnie wyleczę.
Mhm. Ale i tak dużo jej zadaliśmy, pół H P w sumie.
Dużo jej zadaliśmy. <laughs> Ja jej zadam jeszcze więcej, jak próbuję wejść. Ona nie ma jak się we mnie wbić, przecież jej próba wbicia się we mnie skończy się jedynie porażką.
A teraz będę się starał wbijać cały czas jakby co, więc bądź czujny, osiem sekund.
<laughs> I teraz będzie komplikacja nietrafionych kół. Oj tak.
Ko- kompilacja, nie komplikacja.
A, przepraszam.
<laughs>
I have A D H D. Okej.
Zarąbał kraba, no co jest?
Nie widzę, ale go wykurwił.
Ej, no on go ukradł tak bezczelnie, co jest w ogóle?
Wykurwił mu. Daj kilka. A nie, ignite'ował, to nie zabieram.
O.
Ja. Y, przepraszam, wypikaj to. Nie można przeklinać. Będzie, będzie taka kaczka tutaj. Nie, jaki jest, jaka jest ta cenzura? Kaczka czy pingwin? Bo nie pamiętam.
Jezu, Katarina, jaka jest ten spultowana. cztery jeden ma.
Nie dziwię się, ona zużyła wszystko na... <laughs> Nie, czekaj, czekaj, po co? Nie, ona pu-, Nie wiem, robimy bait, a ja im idę, ja im tu idę. O, lol, Fiora? <laughs> Co ta Tristana?
Tego to ja nie wiem.
E! Ta Tristana ich jest taka mądra. Jezu, no.
Dobra, let's go.
Pomóżcie mi, proszę.
No ja idę. <laughs>
Bo ja boję się w nich so.
Dobra, nice.
Warto było flashować. Przynajmniej kill. Nie wiem, się tam tak goniłem z tą Tristaną jak powalony. <laughs> Ty naprawdę piszesz przeprosiny jakieś.
No ta, no bo jak się odpaliła tak na czacie.
Dobra, tam kończ inter. Uuu, ale że takie easy, easy, easy frags? Bać się mogę jedynie, że mi tu ktoś przyjdzie.
O kurde, to wjechałem.
Jest jakiego ona dostała hit.
O kurde, to erkę dałem.
O kurna, mo komplikacje. Ej, nie.
<laughs> Czekaj, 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 bo coś mi coś mi się zepsuło, nie było mnie słychać.
Znowu źle powiedziałem. Ja chyba znowu coś źle powiedziałem, nie wiem. Jak to się mówi w końcu?
Jest.
Komplikacje?
Kompilacja, kompilacja.
A kompilacje. Kurna.
Boże drogi, bo ja staram się predyktować, ale coś mi nie wychodzi.
Ja pierd... Dobre kół.
<laughs> Widzę, że <laughs> dobrze nam idzie.
To Yumi tak dostaje.
O Boże.
No dobrze, no idzie, która jest? Dziewiąta? Czy która jest?
Dwunasta jest, byku.
O kur... Jezu, przepraszam.
<laughs> O Jezu.
<laughs> Przepraszam.
O, Akali idzie. Ja mogę się w nią wbijać, jak chcesz.
Że ale są już wkurzeni. Lola, czy idzie górę? Bo jest zamykana.
Plus jeden.
A nie, sorry. Na W. Czy ona się jeszcze bije? I flash... What the shit. Nie sięgam E.
Co ona gra z rog...
No niestety, a ja nie sięgam w nią E. Jezu, jak ja nie cierpię Akali. Kurczę szmotu! Nie ma Akali tak denerwuje.
A ciebie nie spingowała.
No bo ja jej tego nie zabrałem, bo ona nie mogła się wbić.
O, tak, tak, jasno, nie zabrałem.
Ja się pierwszy wbiłem. Kto się pierwszy wbije, ten pierwszy bierze. Widzowie, powiem wam tak, pewnie jak to się będzie oglądało, to będzie fajnie, bo jest jakaś muzyka w tle, ten Shady coś do was mówi, a ja słyszę jedynie ciszę <laughs> i muzykę z gry.
<laughs> O jest.
Jeszcze tam mi pisze S, piara co fiduje, nie umie nic tą tristę, przepraszam, nie mogę się rage'ować. Ale po prostu widzowie, nie grajcie Yumi, no naprawdę. Jak ktoś, ktoś chce zagrać w Ligę Legend i na przykład lubi koty, ktoś jest tak zwanym kociarzem,
Mhm.
pomyśli sobie, że o, ale ta Yumi fajnie wygląda, grajcie Rengarem, grajcie wtedy Rengarem. Nie grajcie Yumi, naprawdę. Bo granie Yumi to jest bycie niestety psem. Mimo że to kot. A Jezus, idę spać po tej grze.
A, dobry jest. <laughs>
Nie mogę. O kurna, secik. I na Yumi!
Let's go!
No kurna i mi wzięła.
Y K S!
Y K S. I Red Mid.
<laughs>
Jezus Maria. A D C. Bad.
To jest. A D C bat.
No taka prawda. Only mid. <laughs> Bez kitu. Jeżeli właśnie, jeżeli ktoś znajdzie ten filmik na YouTubie, bo na przykład chciał rozpocząć przygodę z Ligą Legend, odpuśćcie sobie tą grę.
No.
No naprawdę, nie opłaca się grać w tą produkcję. Jeżeli jesteś człowiekiem, który nie lubi ludzi... A bo ja tak dostaję tu headshoty, jak użyję. O.
Unlucky.
Czy ona użyła erki, żeby być tu szybciej, naprawdę? Tylko na czym ona? A nie, bo ona miała tą drugą erkę jeszcze.
Ja nie wiem. Nie wiem, co ona robi, ale sobie jeszcze daje jakieś punkty, nie wiem, wizji.
Yumi, tarcza szmato! Ten, co się wbił.
Jakieś punkty wizji. O Boże, minion block jaki ogromny.
Whip. Chciałem jeszcze ją zabić.
G G. Easy top, easy, G G, Lucky Fiora, Boże.
Szybka gra, ile to trwało? Ile ta gra trwała w ogóle?
O. Nie wiem. Masz mydło, honorka. A plus, jeden zero piętnaście.
O, live it up. Teko.
Ale ani razu nie zginąłem, całkiem kozak.
Hextech Mystery Emote.
Easy bot? Co za idiota.
No to niezła Tristanka, boka. Jak ona mainuje Yasuo.
Dzięki wielkie za oglądanie tego odcineczka i do usłyszenia w kolejnym Nara.
Jeszcze Mystery Emotka. Ło, dostałem poro!
No to jest super, ty się cieszę się, że się pożegnałeś.
Emotkę. A, y, a skończyłeś już czy nie?
Tak.
Ku-
Nie no, jeszcze możesz się pożegnać.
A, to dziękujemy za oglądanie tego za, <laughs> za super fajnego odcineczka z Ligi Legend, który jest na maksa <laughs> fajny i warto było go oglądać.
<laughs> Ja pier...
No i no, eee, nagrywanie z nim.
Dobra, nie wstawię tego, dobra. <laughs>